Witam, zobaczcie, jesteśmy nad rowem młyńskim. Taka ciekawostka. Jest budynek, tylko nie mam zielonego pojęcia, do czego on mógł służyć. Może ktoś z widzów będzie wiedział coś na ten temat. Dziwne. Czyżby może jakaś agregatownia? Albo coś w tym stylu? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Już idziemy zobaczyć. Zobaczcie, dwudzielne drzwi. Jak myślicie? Do czego to mogło być? Coś widać. Próbował to tynkować. Ale po co? No, dziwne. Jakieś zawiesie. W suficie dziura. Góra szalowana, widać była zalewana. Reszta z cegły. Jak myślicie? Do czego to mogło być? Dziwne, prawda? To wszystko w jednym miejscu jest praktycznie. Położone na jakimś kilometrze wszystko jest dookoła. To tyle chciałem wam pokazać.